O, widzisz, jemu tu źle. On się popycha. O, już przyszedł.
O, jest.
<laughs>
Jest.
On tu się odpychał nóżką, wiesz, i tu za ślisko, bo dlatego skarpetkę zdjął.
Jest.
Dobrze, niech ćwiczy, niech ćwiczy.
No. Sam, sam. O, widzisz.
On ci tutaj nauczy się siadać, wszystko.
A widzisz? Osiągnął.
O!
Tak? Tak, to. Brawo! Brawo.
Brawo, brawo.
Super jest ta zabawka.
No, co to jest? Brum, brum, brum. Brum, brum, brum. A tutaj co jest?
A gdzie tam jest? O!
Gdzie jest telefon?
O!
Gdzie jest różowy telefon? W kuchni jest. Dzwonimy do taty, chodź, dzwonimy. No.
Ale takie coś to bym mógł, jakby urwał, to bym mógł połknąć, nie?
Nie, tego nie urwie.
Nie?
No i tam przemyśleli już.
To jest do przesuwania.
Franio.
Franio, mama ci zdjęcie robi. Zrób minę, zrób minę, mama ci zdjęcie robi.
No ale to udana zabawka, nie?
Uwielbia to.
O, teraz przyszedł. Jak się to na gimnastykę?
Już mu się to spodobało, to cofanie się tyłkiem do siedzenia.
O,
Co to?
o.
Co to, ciocia? Ciocia!
Halo, halo? Halo, halo?
Ciocia! Ciocia! Ciocia!
Halo, halo?
Nie bój się.
Ciocia!
Halo, halo?
Ale ciągle na drzwi teraz patrzy.
On się boi tego dźwięku.
Bo to jest...
Tak?
Nie boi się, tylko że zdziwiony jest, bo to taki ni telefon, ni... Drugą skarpetkę zdejmujesz?
Dlatego, tak.
Zdejmuj!
Ściągaj to, ściągaj. Mocno.
Bo jemu się chyba lepiej chodzi na bosiaka. Na bosiaka.
Co to mama zabiera? Co ona zabiera dziecku?
O, o, daj to, daj to.
Daj.
O, o. O, już widzisz, dobre ćwiczenie z tą zabawką, bo już na kolanach zaczyna być, o.
No oczywiście, no. Się nauczy. Ten. Tylko o, tu jest wszędzie ślisko i jemu jest tak wygodnie, a tu na dywanie jak jest boso i ten, to pięknie.
Tak, tak. No, no, no.
O! Tit, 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 tit.
Cioto, cioto.
Tit, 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 tit.
Ciocia idzie, ciocia. Brum, brum. Ściągaj skarpetkę.
Nie, to ma takie fajne, zobacz jakie to jest, tylko tak tak, tylko robisz tak i już jest kółko. Tylko robimy tak i już jest kółko. Proszę. Tak, bączek.